Ja byłem umówiony z panem dyrektorem, Stawarz Marek.
A tak, następne drzwi.
Dzień dobry.
O, witam. Witam pana.
Witam.
Jak pan widzi, mnóstwo pracy. Zaraz się panem zajmę.
Rozumiem. Proszę się nie spieszyć, spokojnie. To chyba dla pana.
O, dziękuję. Proszę sobie usiąść.
Dokumenty, o które pan prosił.
O, dziękuję. Pani Magdo, jest już pani wolna. Jakoś sobie z panem poradzę. Ciężko było do nas trafić?
Jakoś sobie poradziłem.
Pytam się, bo wie pan. Budynek jest ogromny, dużo biur. Pełen podobnie ubranych ludzi. Obrośnięci w piórka. Wie pan, jak to mówią. Wyścig szczurów. Łatwo przepaść w tej ludzkiej masie. Zupełnie nieodwracalnie zniknąć.
Tak.
Tak! Dobrze. Dobrze, panie Marku. No, muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem pańskiego CV. Uniwersytet ukończony z wyróżnieniem, nagrody, kursy, szkolenia. Biegle włada pan trzema językami? Doprawdy imponujące. Jednakże intryguje mnie tylko jedna kwestia.
Słucham.
Dlaczego człowiek z takimi referencjami wybrał właśnie naszą firmę? Pan pozwoli, że od razu odpowiem.
Znajomość odpowiedzi na owo zadane pytanie, widzi pan, panie Marku, jest dla mnie wyjątkowo istotna, bowiem za 7 minut pana zabiję. Zależy nam na tym, by ludzie, z którymi nawiązujemy współpracę, posiadali ambicje szczerego zaangażowania się w nasz projekt. Widzi pan, panie Marku, w dobie wszędobylskich szkoleń, NLP i tym podobnie manipulacyjnych bzdur, ciężko obecnie trafić na osobę autentycznie szczerą. A właśnie szczerość w naszej firmie to podstawa. Dlatego proszę szczerze odpowiedzieć. Dlaczego akurat my? Widzę, że wprowadziłem pana w zakłopotanie. Wygląda pan na nieco zdziwionego.
Nie, <clears throat> przepraszam, jestem nieco zmęczony. Wydawało mi się, że pan coś powiedział.
Coś powiedziałem?
Tak. <clears throat> Dobrze, przepraszam, już odpowiadam.
Spokojnie, panie Marku.
Już odpowiadam.
Mhm.
Mianowicie oferta pańskiej firmy była dla mnie interesująca i nie mówię tutaj o kwestiach finansowych, z tego względu, że państwo stawiacie na rozwój firmy jako ogółu, ale także na rozwój pracowników.
Panie Marku, przepraszam, że przeszkadzam, ale pozwoli pan, że nastawię sobie czasomierz. Za 7 minut. Właściwie już za 5. Muszę coś zrobić. A cenię sobie bardzo punktualność. Postawię go może tutaj. Obok pana. Tak, żeby mieć go cały czas na oku. Proszę kontynuować.
<clears throat> Okej. Oferta firmy. Podoba mi się też, że państwo stawiacie też na kontakt z klientem, prawda? Nawiązywanie relacji, kontakt bezpośredni.
Przepraszam bardzo. Panie dyrektorze, ja już będę szła, także chciałam się tylko pożegnać.
Proszę zamknąć drzwi na klucz do mojego gabinetu. Nie chcę, by nam ktoś tu przeszkadzał.
A ma pan swoje klucze?
Tak, tak.
No, dobrze. Żegnam pana. Wyglądał pan na poczciwego człowieka.
Do <clears throat> widzenia.
Panie Marku, przepraszam, znowu przerwałem pana wypowiedź, ale profilaktycznie wolę, by drzwi były zamknięte. Ciągle ktoś tu wchodzi, zagląda. Teraz nikt nam nie przeszkodzi. A i my nikomu nie będziemy przeszkadzać. Drzwi solidne, dźwiękoszczelne. Żaden dźwięk się stąd nie wydostanie. Wydłubać panu oczy?
Słucham?
Pytałem, czy nalać pan wody?
Nie, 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 nie dziękuję.
Dobrze. W takim razie weźmy...
Wie pan co, bo jakoś się dziś naprawdę nie wiem, jakoś się źle czuję, także może <clears throat> przełożymy tą rozmowę na jakiś inny termin.
Ale panie Marku, nie ma takiej potrzeby, już kończymy. Dobrze, CV świetne, praca, finanse. Aha, jeszcze jedna kwestia. Chętnie upierdoliłbym panu łeb.
<laughs> Przepraszam, ja naprawdę nie uwierzę pan, ja nie wiem, co się w ogóle dzisiaj dzieje ze mną, także nie wierzy pan, co ja przed chwilą usłyszałem, także...
Spokojnie, spokojnie, panie Marku, no to może jednak wody.
Jakby pan jeszcze raz mógł powtórzyć, ja naprawdę już się skupiam, także... <clears throat>
Spokojnie, spokojnie. Powiedziałem tylko, że chętnie upierdoliłbym panu łeb. Tak? Jest. Mhm. Już daję. Do siebie.
No. Do siebie. Halo?
Marek?
<clears throat> Halo, kto mówi?
Marek, słuchaj, ty się niczym nie przejmuj, zaraz wszystko się skończy.
Jak to? Skończy?